Dzisiaj znowu odkurzamy. Zbliża się koniec wakacji, tak więc trzeba się przygotować do roku szkolnego, a do roku szkolnego najlepiej wyodkurzać sobie miejsce pracy i najlepiej to zrobić odkurzaczem robotem. Dzisiaj na warsztacie Xiaomi Viomi V3. Ja dość długo, bo myślę, że ponad półtora roku używałem V2 u siebie, tak więc mam pewien sentyment do tego urządzenia. No ale oczywiście tradycyjnie przyjrzymy się wersji V3, nowszej wersji i rozpoczniemy od tego, od czego zazwyczaj rozpoczynamy, czyli od informacji, co znajduje się w opakowaniu. Wszystko jest zapakowane bezpiecznie, tak więc zamówienie tego zestawu kurierem nie wydaje się, że stworzy jakieś nadmierne niebezpieczeństwo. W zestawie otrzymujemy instrukcję obsługi w języku polskim i tradycyjnie taka informacja dla osób, które pierwszy raz będą miały robota u siebie w domu, niech dokładnie przestudiują tą instrukcję, bo tam jest wszystko dokładnie opisane, jak go umieścić, gdzie umieścić, jak przygotować do pierwszego przejazdu. Jest to robot, który będzie umożliwiał nam zarówno odkurzanie, jak i mopowanie. W zestawie jest nakładka mopująca. W tej nakładce mopującej mamy już zainstalowaną jedną szmatkę. Mamy również zapasową, dodatkową szmatkę oraz jeszcze w bonusie jednorazowe nakładki w liczbie sztuk 10. Otrzymujemy również narzędzie, które pozwoli nam na skuteczne wyczyszczenie szczotki głównej tego odkurzacza. Zapasowa szczotka boczna również jest w zestawie. Nie mogło zabraknąć zasilacza, który będzie podłączany do stacji ładującej. Ta stacja ładująca wyposażona jest w takie dwa kontakty, na które będzie odkurzacz najeżdżał i będzie się ona ładowała. Od góry mamy diodę kontrolną, na froncie mamy zestaw czujników pod tym półprzezroczystym plastikiem, na dole cztery gumowe duże nóżki. Mamy również miejsce, gdzie będziemy mogli nadmiar przewodu zwinąć. Pamiętajcie, że to urządzenie nie lubi się, żadne urządzenie tego typu nie lubi się z kablami. Jeżeli robicie pierwszy przejazd, to zwróćcie uwagę, żeby wszędzie, gdzie te kable mogą się znajdować, odpowiednio je zabezpieczyć, bo później ewentualnie można je wygrodzić strefami niedostępnymi. W zestawie oczywiście jest sam odkurzacz, kolor czarny, nadstawka, w której znajdują się czujniki laserowe, które widzicie mniej więcej jak teraz funkcjonują. Dzięki tym czujnikom robot będzie poruszał się po naszym domu bezkolizyjnie. Będzie również tworzył mapę, która będzie dostępna w aplikacji. Dzięki tej mapie będziemy mogli szereg różnego rodzaju rzeczy wykonać, ale to oczywiście w momencie, kiedy dojdziemy do sekcji software'owej. Przed przystąpieniem do pracy zdejmujemy zabezpieczenia, które są w robocie zainstalowane na czas transportu. Zabezpieczają one przedni już taki fizyczny, ruchomy zderzak. Jeżeli czujnik jakiś nie wyczułby przeszkody, bo będzie ona za niska, mamy ten przedni zderzak, który zareaguje. Mamy taką gumową nakładkę, tak więc nawet jeżeli robot do czegoś dojedzie, czy coś uderzy, nie zostawi na tym przedmiocie żadnych śladów. W brzuszku robota znajduje się hybrydowy pojemnik. Do tego hybrydowego pojemnika będą zbierane nieczystości.
Oraz do tego hybrydowego pojemnika będziemy mogli nalać wodę. Pod klapą również znajdziemy kontrolkę Wi-Fi oraz przycisk reset. Jeśli chodzi o zbiornik, to mamy system filtrujący, który dokładnie te nieczystości, które zbierze, zatrzyma w brzuchu robota. Nie będą one z powrotem wywiewane na czyszczone powierzchnie. W prosty sposób będziemy opróżniali ten zasobnik z brudu i również, tak jak wspomniałem wcześniej, na górze tego urządzenia mamy zabezpieczony uszczelką otwór, do którego będziemy mogli wlewać wodę. Zgodnie z tym, co producent nam napisał, ta woda ma być czystą wodą, bez żadnych dodatkowych detergentów. Również na tej górnej pokrywie znajduje się taka obrazkowa instrukcja, jak należy to wykonać. Jeśli chodzi o design tego produktu, to można powiedzieć, że klasyczny, elegancki, wykonany z dobrych materiałów, tak więc tutaj absolutnie żadnych zastrzeżeń do tego, jak ten robot jest wykonany, w jaki sposób wygląda, nie mam. Nakładkę mopującą będziemy instalowali w bardzo prosty sposób, po prostu wsuwamy, ona się zakleszcza na tylnej części robota. W tym momencie po zainstalowaniu takiej nakładki mopującej odpowiedni program, który umożliwia mopowanie, będzie uruchomiony w aplikacji. Jeżeli nie założymy nakładki mopującej, jeżeli nie nalejemy wodę, no to oczywiście opcji mopowania nie uruchomimy. Od spodu znajdziemy czujniki, które będą dbały o to, żeby robot nie spadł nam ze schodów. Znajdziemy tam również koło podporowe oraz dwie blaszki, które są kontaktami służącymi do naładowania tego odkurzacza, kiedy najedzie na stację ładującą. Również znajdziemy szczotkę boczną już zainstalowaną i tą jedną, którą żeście widzieli wcześniej, mamy na zapasie. Napęd robota jest realizowany przez dwa niezależne zawieszone koła, tak więc dzięki temu będzie on bez najmniejszego problemu pokonywał wszelkie niewielkie progi oraz wjedzie na pewno na każdy dywan. Elementem roboczym głównym będzie elektroszczotka, ona będzie się obracała podczas pracy, będzie nagarniała wszelkie nieczystości do otworu, który będzie zasysał je do brzuszka naszego odkurzacza robota. Raz na jakiś czas, tak jak powiedziałem, mam odpowiednie narzędzie, trzeba taką szczotkę wyjąć, wyczyścić, przeczyścić, tak aby odkurzacz działał z najwyższą dostępną dla niego mocą. Do sterowania odkurzaczem będziemy mogli użyć aplikacji. Jest to znana aplikacja Mi Home, tak więc nie musimy dodatkowych innych aplikacji producenckich instalować. Sam proces dodania odkurzacza bardzo prosty. Jesteśmy prowadzeni w zasadzie krok po kroku. Wykonujemy wszystkie wskazane czynności przez aplikację i po kilku chwilach urządzenie jest podłączone do naszego smartfona, do naszej aplikacji. Tak jak już Wam powiedziałem, pierwsze przejazdy zróbmy z uwagą, posprzątajmy wszystko, co może znaleźć się w zasięgu robota. Będą to przejazdy, które stworzą nam mapę. Będziemy mogli na bieżąco widzieć, jak ta mapa powstaje oraz będziemy na bieżąco widzieli, jak robot porusza się po naszym mieszkaniu. Zróbmy mu dostęp do wszystkich pomieszczeń, do których będzie miał wjeżdżać. Później będziemy mogli sobie taką mapkę wyedytować i dodać mu różne obszary, do których wjeżdżał nie będzie. U mnie po pierwszym przejeździe mapa wyglądała w następujący sposób. Jak widzicie, w zasadzie wszystko było poprawnie rozpoznane. Jedynie dość długi 17-metrowy korytarz został podzielony na dwa pokoje. Mamy odpowiednią możliwość, żeby to poprawić, wyedytować. Tak więc ja mój korytarz połączyłem w jedno pomieszczenie oraz w sypialnię, która jest dobudowana garderoba, też pozwoliłem sobie podzielić na dwa pomieszczenia, tak żeby ewentualnie można było takie urządzenie wysyłać zgodnie z harmonogramem do wybranego pomieszczenia. Aplikacja również umożliwia nam na dodanie wirtualnej ściany bez stosowania żadnych fizycznych przeszkód. Możemy również dodać obszar, gdzie odkurzacz ma w ogóle nie wjeżdżać. Ewentualnie możemy dodać obszar, gdzie odkurzacz ma tylko i wyłącznie nie mopować. Tak więc jeżeli mamy na przykład dywany i dużo paneli, to możemy sobie niektóre pokoje wybrać tylko do sprzątania, do odkurzania, a inne możemy wybrać do sprzątania i do mopowania. Do wyboru mamy trzy tryby pracy. Pierwszy tryb odkurzanie, drugi tryb jest to odkurzanie plus mopowanie, czyli zmiatanie i mopowanie. I trzeci tryb to jest tylko i wyłącznie mopowanie bez uruchamiania zasysania nieczystości. W zależności od wybranego trybu mamy możliwość ustawienia mocy ssania. Jeżeli włączymy tryb, w którym odkurzacz ma właśnie odkurzać. I mamy również dodatkową opcję ustawienia poziomu wody w trybie, gdzie jest mopowanie dostępne. Będziemy mogli również ustawić poziom pierwszy, drugi lub trzeci podawania wody. W ustawieniach mamy opcję odkurzania wzdłuż krawędzi. Jest to opcja załączana na najbliższy cykl pracy oraz opcja powtórz odkurzanie, czyli również ta opcja będzie działała przy następnym trybie pracy. Mamy dwa tryby mopowania, czyli tryb S oraz tryb Y, tak zwaną jodełkę, w zależności od tego, jaką formę preferujemy, ten tryb Y będzie bardziej dokładny. Możemy taki tryb u siebie włączyć. Następna opcja są to zapisy odkurzacza, czyli tutaj możemy sobie sprawdzić historię czyszczenia. Kolejną opcją jest harmonogram. W tym harmonogramie możemy sobie sprecyzować dokładnie co, kiedy, gdzie i w jaki sposób odkurzacz ma zrobić, niezależnie od naszej obecności w domu. Tak więc po zaplanowaniu całego tygodnia on będzie po prostu regularnie jeździł, sprzątał w wyznaczonym czasie i w wyznaczonych miejscach w odpowiednim trybie, jaki sobie zdefiniujemy. Kolejna opcja jest to znana z każdego smartfona opcja nie przeszkadza. Jeżeli by odkurzacz nam nie wykonał jakiegoś działania za jednym razem i chciałby wznowić swoją pracę w godzinach, w których jest włączony nie przeszkadzaj, no to oczywiście nie będzie on nam przeszkadzał i to wznowienie nie nastąpi. Mamy możliwość włączenia trybu odkurzania dywanów, czyli jeżeli ustawimy, że na podłogach twardych będzie on chodził z niższą mocą niż maksymalna, w momencie kiedy odkurzacz wjedzie na dywan, automatycznie przełączy się na moc silniejszą i będzie mocniej odkurzał te dywany. Jest oczywiście możliwość edycji map. Mamy możliwość wyboru pakietu głosowego, jest oczywiście język polski, wszystkie komunikaty odkurzacz będzie nam wtedy wydawał po polsku. Jest regulacja głośności, urządzenie jest bardzo głośne, jeśli chodzi o te wszystkie komunikaty. Dostępne są statystyki materiałów eksploatacyjnych, wtedy będziemy wiedzieli, kiedy należy pewne elementy wyczyścić, a kiedy pewne elementy należy wymienić. Mamy oczywiście pilota zdalnego sterowania, żebyśmy chcieli ręcznie gdzieś tym odkurzaczem podjechać, gdzieś go skierować. Jest kalibracja urządzenia, możemy sobie go zmienić, jego nazwę, zarządzać lokalizacją, udostępniać innym domownikom możliwość sterowania tym odkurzaczem, definiować sobie automatyzację, aktualizować oprogramowanie oraz mamy dostępne pomoc i informacje zwrotne oraz dodatkowe ustawienia. Przejdźmy teraz do samego odkurzania. Jak widzicie, odkurzacz realizuje tą funkcję inteligentnie, czyli na początku będzie objeżdżał nam dookoła pomieszczenie. Oczywiście zgodnie z tym, co mamy na mapie, możemy sobie wybrać, czy ma nam czyścić w jednym pomieszczeniu, czy ma nam czyścić w kilku pomieszczeniach, czy nam czyścić w całym domu. Tak więc każde pomieszczenie będzie najpierw objechane dookoła, czyli te wszystkie nieczystości, które się gdzieś tam po rogach zawsze zbierają, zostaną wyczyszczone, a potem inteligentnie, krok po kroku, linia po linii odkurzacz będzie realizował proces czyszczenia. Jeśli chodzi o siłę ssącą, to dość wysoka, jedna z najwyższych na rynku, 2700 paskali, pojemność baterii 5200 mAh. Oczywiście to Wam pewnie niewiele mówi, ale w zależności od wybranego trybu mocy ssącej, czy mopujemy, czy nie mopujemy, mniej więcej taka bateria będzie nam wystarczała na 2 godziny, półtorej, dwie godziny i pozwoli na posprzątanie 250 metrów kwadratowych. Jeżeli macie większą pojemność do sprzątania, to oczywiście nie trzeba się lękać tego, ponieważ odkurzacz ma taką funkcjonalność, że będzie kontynuował odkurzanie, wróci on do stacji dokującej, jeżeli zabraknie już energii w baterii, naładuje się w stacji dokującej, jeżeli nie będzie harmonogramu nie przeszkadzać, to dokończy sprzątanie powierzchni większej, tak więc tutaj też nie ma niebezpieczeństwa. Zainstalowane czujniki laserowe robią bardzo, bardzo, bardzo dokładną mapę. Również pozwalają robotowi na poruszanie się, nazwijmy to, bezkolizyjne. Uruchomiłem robota w trybie mopowania, włączyłem mu tryb Y, ten taki bardziej dokładny, jazdę w jodełkę, widzicie jak to wygląda. Na uwagę zasługuje to, że mamy trzy tryby dozowania wody, w tym trybie najwyższym faktycznie to dozowanie wody jest najwyższe. Ja jeszcze nie widziałem odkurzacza, który by tyle wody dozował. Z mojego punktu widzenia jest to dobra funkcjonalność, z tego względu, że w sezonie zimowym, kiedy mam podgrzewane podłogi, to faktycznie jeżeli robot dozuje za mało wody, to mopowanie nie jest takie skuteczne w momencie, kiedy tej wody dozuje więcej. Tutaj mamy trzy tryby i tutaj bezwzględnie te trzy tryby wystarczą do tego, żeby naprawdę nawet bardzo mocno taką podłogę zwilżyć. Oczywiście w zależności od posiadanej podłogi, w zależności od tego, czy macie podgrzewaną, czy nie, no to używacie tego trybu, który jest dla Was optymalny.
Niektórzy będą potrzebowali minimalnego, mają taki tryb, inni średniego, a inni wysokiego, tak jak ja, i tutaj jestem z tej funkcjonalności naprawdę zadowolony, bo robot no, potrafi bezwzględnie na mokro umyć podłogę. Reasumując, robot podczas mojego testu spisywał się bez zastrzeżeń. Wszystkie zadania, które przed nim postawiłem, wykonał bardzo dobrze. Tak jak Wam mówiłem na wstępie, ja jestem mocno zaznajomiony z Viomi. Tak jak mówiłem, V2 u mnie jeździła, V3 jest to ulepszona konstrukcja, która charakteryzuje się tym, że te mapy jeszcze są bardziej dokładne i ten przejazd robota jest jeszcze bardziej bezkolizyjny, tak więc no, pod tym względem wszystko wygląda dobrze. Tradycyjnie zachęcam Was do komentowania, do dzielenia się własnymi doświadczeniami z używania takiego robota. Tradycyjnie zachęcam do oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony testhub.pl.